No cześć. Dzisiaj lekcja o kamertonie. Dawna nazwa, uwaga, diapazon. To jest kamerton. Takie widełki. I jak wprawimy je w wibracje, to dają nam dźwięk A, inaczej La. Gdy je uderzę. Tylko muszę trzymać tutaj dokładnie. Za tę jedną nóżkę. Nic nie słyszycie. A teraz? Jeszcze raz. Zrobiłem z kubeczka y, pudło rezonansowe. No i wzmocniłem dźwięk. Tak działa kamerton. Dźwięk A dzisiaj ma czterysta czterdzieści herców. Kamerton. Lepsza będzie decha. Za moich czasów, jak byłem harcerzem, używało się takich piszczałkowych. Każda piszczałka to dźwięk jednej struny. Bardzo stary i już zniszczony. Strasznie fałszuje. Okropnie. Potem miałem nowszy. Taki. Gra tylko jedną strunę. Najcieńszą E. Dyrygent, żeby podać głos dla chóru, robi tak. Nikt tego nie słyszy, tylko on. A wy usłyszycie, bo przystawię do mikrofonu. Jeszcze raz. Dawniej były inne kamertony, ale opowie wam o tym mój nowy kolega Carlos Jorge z Madery. Posłuchajcie.
Cześć dzieciaki, jestem u lutnika, produkuję instrumenty <clears throat> na Maderze i mam tutaj okaz starego kamertonu.
Oh,
Na sua totalidade à história nossa convidada foi premiada como investigadora
Carlos Jorge, what is it?
it's uh, hello.
principal com um milhão de
In <laughs>
<laughs> It's a Diapazon.
libras pela Royal Society
Diapazon, Diapazon.
Diapazon.
To jest po portugalsku.
Em, em Lá.
outros premiados, ao todo com
Po portugalsku.
quatrocentos e quarenta hertz.
quinze milhões de dólares no espaço de uma década.
Yes.
Já agora, foi também
forty-four hertz.
czterysta czterdzieści herców.
selecionada como especialista da área na B B C
Yes, yes. Can
How old?
e deu
you play?
How old?
mais de cem entrevistas, nomeadamente à revista Time, Telegraph, National Geographic, tudo isso.
Yes. It, and, uh, o, to robię. Po polsku, okej. Okay. I to jest czterysta czterdzieści herców, dźwięk A.
Ah, A, yes.
Ej, ej.
Bardzo stary instrument. Bardzo stary kamerton.
Lá, lá.
<laughs> La, la.
Português, lá.
In Polish also.
<laughs>
Cześć. <laughs>
Yes.
Adiante
Jak widzicie, Carlos Jorge jest specjalistą w tych sprawach. Dziękuję, Ania, za wspólną taką fantastyczną przygodę muzyczną. Thank you, Carlos Jorge. Thank you for your lesson and uh, greetings from Poland and greetings for your son Eric. Było super. Bye bye.